Ja jeszcze załaduję jeden do tego. Tutaj 14 widzisz, ma. 3 w plecaku powinny wejść. A jaki masz plecak?
Mam plecak, a się plecak mam narzędzia. Nie, czekaj.
No jaki plecak, jak się nazywa?
Apteczkę mam.
Jak się plecak nazywa?
MTP.
To masz największy.
Tak, no to ten, tak, to są te duże. Ale apteczka potrzebna jest. Bo ty jesteś... Siadaj do helikoptera.
Jeszcze Czesiu dodaj Barta do tego, do grupy.
Przy 200, niech on wyląduje.
Michu, tam masz drugą. Michu.
Przy 200 metrach włączaj.
Tam naprzeciwko mnie.
Szajbus, chodź tu.
No czekaj, idę po ten helikopter.
Tam była helka wojskowa. Czesiu.
Tak, tak.
Wyrzuć mi puszkę z żarciem.
Ale słuchaj, nam to nie urządza, tylko tu nam potrzebne, wiesz co?
A ile ci zostało?
Zeszło, widzisz?
No to dobrze.
Kurde, wystrzeliłem pocisk i w samym momencie dostałem kulkę.
Podziękował.
Ja cię tutaj wysadzę, będzie szybciej. Podjedziesz pod ten amunicyjny i przesiądzie się na strzelca.
Dobra.
To się załaduje amunicją.
Podjedź bliżej, chyba.
Zostaw, zostaw i siadaj do helikoptera.
Michu, lecimy?
Wystartujesz silnik, to tam śmigło rozpierdzieli.
A spróbuj przeładować Tytana.
Czekaj, co ja podłączyłem? To do tego czy tamtego
Czasem to
O, jest,
podłączyłem?
pomaga.
namierza się.
Co?
Dobra, rozłączyłem.
Namierzam. To wybuchło.
To może partyzant nie ma po co tam lecieć, co?
Podłączyłeś?
No i poczekaj.
O, tak. Także, uważaj, ty kamień jest. Wolniej, wolniej, wolniej. Jeszcze dawaj. Stój, stój.
To nie roz...
Stój, stój. Stój.
Za niedługo zacznie się, wiesz, large money shipment. To jedziemy na bazę tam naszą. Ja to siadaj do tego, do helikoptera.
I wybierz sobie tak z 10 tysięcy.
Ja trochę odjadę.
Nie, parę milionów sobie wyciągnij.
No.
<laughs> To też tak mówię, nie strasz Czesia. Bo dostaniesz bana.
Nie no, chodzi o to, że bierzesz pieniędzy ile
Nie, nie.
Że bana dostaniesz.
ci potrzeba, kupujesz i resztę wpłacasz.
Nikt to nie troluje, Czesiu.
O to chodzi. No weź na początek 10 tysięcy, no.
No, tak jak mówiłem.
10 starczy.
Tak, bo potem tak.
Na bronie, na ubranie.
Tak. A ty, Michu, kup sobie jedzenie.
Chodzi o to, żeby nie wozić pieniędzy z sobą, bo one mogą zginąć. Jak nie odnajdziesz, jak w momencie zgonu nie odnajdziesz swego ciała, to te pieniądze przepadną.
Teraz Bart najeżdżasz na tego gościa, Open General Store i kupujesz co chcesz.
A w międzyczasie może...
Ja kiedyś, jak pierwszy raz żeśmy z lasem weszli na Altisa, bo na Stratisie tego nie ma.
Tak.
Micha zostawiamy.
Ale wiesz, który to został ostatni?
No jak nie, jak wiem.
Jak wiesz, to bardzo ładnie.
Michu.
Ten pierwszy zaraz.
To ty strzeliłeś, tak? Bo ja już się Ale ja też dwa załatwiłem.
A jak? No ja też dwa.
No to bardzo ładnie.
Michu.
I tylko dwa strzały straciłem.
No twoje strzały to były tańsze, wiesz?
<laughs> Jak tańsze?
No bo każdy pocisk z tego do Tytana kosztuje 350. A tutaj kupujemy raz za 27 tysięcy ten samochód amunicyjny, tylko tyle, że musisz jeździć z nim i ładować.
A moje...
No nie wiem, czy...
Aha. A ten czołg zdobyliśmy, to jeszcze tańszy.
Czego mówisz? Słuchaj, to tyle, kiedyś czasami się tego palić, to 10 minut nie zbierać, nie?
Aha, czemu go nie
Tak się
Masz gaśnicę, Czesiu?
Nie, musi poczekać.
Kurde.
Tam jest raz, aha, to jest twój, dwa, dwa ognie,
A jakbym to czołgiem przesunął?
ale ja też przesuwałem kiedyś.
Ty, ale 4 powinno być pojazdy, nie?
Powinny być. Tylko koło jednego jeździsz teraz.
No koło
Aktualnie.
Bo ja tą kasę, ten sprzęt cały, te jakieś pieniądze, butelki widzę, a kurde twojego ciała, nie wiem, leży chyba pod tym takim przeoranym.
jednego.
Bart, jak będziesz gotowy, to ten, to dawaj.
A ty, a gdzie jesteś?
Jak masz taki karabin, to ci polecam taką...
As, gdzie jesteś? Powiedz.
Weź sobie ten celownik.
Ja jadę po swoje zwłoki.
Słuchaj, przyjąłeś zaproszenie?
Przyjął.
O ten, o co... Nie, ten co tu zrzuciłem. Tu na drzwiach. Tu, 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 tu. Przy mnie. Weź go sobie, przyceluj. Coś ci powiem. Przyceluj i kliknij N parę razy. Poczekaj. Ja ci się nawet przed tobą, czekaj, wypuść mnie. Ustawię ci się tutaj. Za murem. Nie, jeszcze raz kliknij N. Jeszcze, tam parę razy kliknij N, to ci się różne tryby będą ci wchodzić. Najpierw masz noktowizję, potem masz chyba podczerwień, potem na ciepło.
No.
I
A się?
widzisz, Barcik?
No.
Te takie ślady po tym przeoranym ziemi to znikają po jakimś czasie, nie?
No, po jakimś czasie tak.
No, to chodź.
No bo kurde to twoje ciało pod...
Dlatego gnam tam.
Twoje ciało tutaj.
Do samochodu? W plecaku coś tam masz jeszcze pewnie?
Apteczkę. Takie pierdoły coś zbierasz.
Bart, chodź.
No, pierdolę. Ale byś zaczął od początku. Masz, dlatego nie można wziąć na przykład tego żarcia.
Ale zawsze się z tym respi.
Tutaj masz gościa od całego sprzętu oprócz łódek.
Tam ty plecak Asik masz. Tam do wzięcia.
Łódki masz, wiesz, przy brzegu, nie? Jest taki specjalny ten.
Możesz jedną wyrzutnię tytana wziąć. Plecak jest Asik w tym.
Kurwa, spierdala mi.
Elf koła.
Barcik, o tym samym pomyślałem, o tym samym.
Asik. Już wziąłeś? Tak? Dobra, to ja jadę.
Barcik.
Asik, plecak większy.
A tu nie ma większych przecież.
Kurwa,
Ten mały.
czołgiem gadżetu,
Albo Lipsem.
Dobra, ej. To już widzę, gdzie się palę, gdzie zginąłem.
Asik.
Kurwa!
Widziałem, co zrobiłeś.
Na spadochronie?
Co ty robisz, Asik?
No.
Jakieś... O, gadżetu znowu zginął, zobacz.
Na spadochronie go zastrzelili.
Aha.
Za blisko.
<laughs> Fajny wyspa. Ej, tak jestem. Co? Ja za dwóch?
Asik, no kurna. Takie jakieś. Poczekaj, gadżeto, to cię tutaj wyleczą.
Ciekawe, dlaczego się zatrzymał, co?
Dawaj, dawaj, Asik, ładuj.
Ale on Czesiu już nie odjedzie.
Nie mogę strzelać.
Czesiu.
Zero amunicji.
Czesiu.
Tak.
Oni nie odjadą już nigdzie.
Dlaczego?
Bo im silnik rozprzestrzeliłem.
Ale my ich załatwimy, zdaje się. O to chodzi. Asik, wiesz co? Moja wina. Ale zaraz, przecież... A gadżeto...
Tam piechota wam ucieka.
A, tutaj nie ma ich więcej? To może... Kto zginął? Tutaj?
No. I kurde, tam się kręcicie, zasłaniacie mi cel i zabili mnie przez was.
Kogo zabili? Ciebie?
No.
Zasłonić cel.
No i się tam kręcisz tym samochodem, Czesiu.
No bo...
Na cholerę tam wjechał.
Dlatego, że ostatni jest, no.
Jak ostatni, jak 500 metrów dalej jest drugi. A ja jeszcze mam 30 sekund.
Ja się nie widziałem. Dobra.
To jak jedzie przyszedł na to?
Aj, cześć, cześć.
Kurwa, po co wysiadłeś, no? Cholera.
Szajbus, uważaj! Co to?
Wiesz, że teraz steruję bez kierowcy.
A, patent tu blisko się tego. Chodź, Asa uratuj ty.
Bo tutaj zginąłem.
To teraz?
Tak.
Henry.
No ale po kamieniach nie musi się bić.
Kurwa. No teraz to muszę wyjechać.